Cześć kochani!
Witajcie na kanale.
O Matko i Córko!
Dzisiaj kolejna część fryzur. To już trzecia część? Która część?
A nie czwarta? A więc teraz...
Mamy trzecią część fryzur.
Tak, dokładnie. A co w niej? Moim zdaniem najmodniejsze fryzury, które bardzo często pojawiają się w internecie.
Muszę powiedzieć, że warkocza holenderskiego nauczyłam się godzinę temu.
Także zobaczymy, jak bardzo moja mama pamięta, jak to się robi. I ile wpadek przy tym będzie.
Mam nadzieję, że żadnej.
No to może przejdźmy do pierwszej fryzury.
Warkocz holenderski. I teraz pokażę Wam, jak zrobić warkocz holenderski. Znowu tak jak do Francuza, bierzemy sobie trzy kosmyki włosów, tak z czubka głowy, ale ja biorę z boku, ponieważ tak jak mówiłam wcześniej, Paulina lubi, jak włoski jej z boku spływają.
Mam nadzieję, że jest więcej takich Paulin.
I tak, do Francuza robiłybyśmy tak, że przeplatałybyśmy włosy do góry, z dołu do góry. A przy warkoczu holenderskim jest na odwrót. Mamy trzy kosmyki włosów i dajemy pierwszy kosmyk pod spód. Do drugiego kosmyka już dobieram i daję pod spód.
Muszę przyznać, że z tym hasłem moja mama uczyła się robić ten warkocz. Dobieram pod spód, dobieram pod spód, dobieram pod spód.
Dobieram i pod spód.
Dokładnie.
Ściągam. Dobieram. Moje palce jeszcze nie są takie wprawne, ale myślę, że sobie poradzę. I pod spód oczywiście. I pod spód. I cały czas pod spód, i pod spód. I jak mantrę sobie to powtarzam. I pod spód.
I dobierasz i znowu dajesz pod spód.
I pod spód. I pod spód. I pod spód. Kończę oczywiście gumką. I oczywiście troszkę luzuję.
I tyle.
I następna fryzura całkowicie w stylu Pauliny. I znowu włoski będą przechodzić na ten boczek. To będzie fryzura, której bazą trochę będzie warkocz francuski, ale tak nie do końca. Będzie to warkocz francuski lekko zmodyfikowany. Dzielimy pasmo włosów na trzy. Zaczynamy normalnie, bez dobierania. Z lewej strony kosmyki będą szły normalnie, a do tych kosmyków z prawej strony będziemy dobierać. Ten normalnie, a do prawego dobieramy. Ten normalnie, a do prawego dobieramy. Ten normalnie, a do prawego dobieramy włosy, które tutaj są rozpuszczone. Kończymy normalnie warkoczem. Poprawiamy i wychodzi coś takiego.
Na długich włosach byłoby to oczywiście trochę ładniejsze, no ale niestety muszę trochę poczekać.
Tą fryzurę Paulina zna już z 10-12 lat, ponieważ jest to fryzurka, którą robiłam jej już jak była małą dziewczynką. Jest to fryzurka złożona z dwóch Francuzów. Pierwsze, co musimy zrobić, musimy zrobić przedziałek po środku głowy. Jak robiłam jej to poprzednim razem, <laughs> była o wiele niższa.
I teraz na czubku głowy nad czołem bierzemy trzy kosmyki, z których robimy francuza. Ciężko, ciężko jest, ale damy radę. W tym momencie,
Gdzie kończy nam się czaszka.
gdzie przestajemy już dobierać, możemy już tutaj dać gumki i zostawić włosy rozpuszczone, kucyk związane, a można zrobić do końca warkocze. Ty co wolisz?
A no może zrobić warkocz.
Okej. I teraz na drugiej połowie włosów robimy dokładnie to samo. Jedyną właśnie trudnością w tej fryzurze jest to, żeby te dwa warkocze były mniej więcej takie same. Wiadomo, że będzie ciężko uzyskać identyczny efekt, no ale trzeba się troszkę postarać. I kończymy oczywiście znowu gumką. I tak to wygląda. I teraz tak, można zostawić dwa warkocze, tak jak to teraz ma Paulina. Można zrobić dwa kucyki, które kończą się tutaj i zaczynają tutaj, tak jak wcześniej mówiłam. A można te dwa francuzy połączyć w jeden, te warkocze rozpuścić i po prostu te dwa warkocze ściągnąć w jeden kucyk.
Cóż, do mnie należy pokazanie tej fryzury w całej okazałości, a więc przejdź do celu.
Dobra, no to waszym zadaniem jest łapkować filmik, jeżeli wam się spodobał i czekamy do 10 tysięcy, bo jeżeli ta liczba łapek w górę wybije, będzie kolejny filmik.
Łapkujcie, jeżeli podoba Wam się, jak ja czeszę Paulinę.
Subskrybujcie, komentujcie i do kolejnego odcinka. Bye!
Pa, pa, kochani!